Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz Przebięda. Witam Was w nowym odcinku. Dzisiaj będzie kolejny materiał studyjny, kolejny materiał dotyczący listopadowych promocji. Do Czarnego Piątku zostało mniej więcej tydzień i do tego czasu przygotujemy jeszcze dla Was dwa tego typu materiały. Pierwszy, dzisiejszy, on będzie dotyczył tematu specjalnego kolejnego już pakietu zanętowego. Natomiast już sam Czarny Piątek udostępnimy Wam oprócz takiego ogólnego rabatu na wszystkie produkty dostępne w naszym sklepie jeszcze kolejny pakiet sprzętowy i ten pakiet będzie zawierał w sobie kilka najpopularniejszych produktów w sezonie 2025 w cenie niedostępnej nigdy wcześniej u nas w sklepie i chyba w przyszłości <laughs> również ta cena nie będzie tak korzystna. Jednak o tym pakiecie w kolejnym filmie. Dziś skupimy się na pakiecie zanętowym. W ogóle jeszcze chciałem zacząć od słów podziękowania dla moich widzów, dla wszystkich tych, którzy zdecydowali się na zakup tych produktów, o których opowiadałem we wcześniejszych filmach. Nie spodziewałem się tak ciepłego odbioru, także wielkie dzięki. No, de facto jest to nasza praca, także ja jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, że obdarzacie mnie, cały nasz zespół zaufaniem, no a my jesteśmy się w stanie Wam odwdzięczać, między innymi mogąc Wam dostarczać najlepszej jakości produkty w super cenach. Także jeszcze raz wielkie dzięki. Wracając do tematów pakietów zanętowych, wcześniej udostępniliśmy Wam dwa. Więcej o samych tych pakietach dowiecie się z filmu. Gdzieś tutaj albo tutaj powinna wyświetlić się karta produktu i będziecie, jeśli będziecie oczywiście zainteresowani, będziecie mogli obejrzeć więcej informacji na temat samych pakietów. Tych pakietów leszczowych w momencie nagrywania tego filmu zostało już raptem kilka, być może nie będzie ich w ogóle. Pakiet płciowy jeszcze troszeczkę jest. Natomiast jeśli chodzi o dzisiejszą ofertę specjalną, to również skupimy się na produktach firmy Team Armix. Natomiast będą to dwa pakiety. Pierwszy z nich, który nazwałem pakiet rzeczny, a drugi z nich to będzie pakiet specjalny dedykowany do metod Feedera. I o nich chciałem opowiedzieć w dalszej części filmu. Zacznijmy może od pakietu rzecznego. W tym pakiecie znajdziecie 3 zanęty, dwa dodatki zanętowe oraz jeden gratis. Jeśli chodzi o zanęty, to jest to najpopularniejsza zanęta rzeczna w ofercie firmy Team Armix. Jest to mieszanka Team Armix Elite River Gold. Ona pierwotnie została wymyślona, stworzona z myślą o łowieniu na węgierskim odcinku Dunaju. Potężna rzeka z mocnym uciągiem, z bardzo dużymi rybami, wśród których dominują certy, brzany, świnki, duże leszcze. Krótko mówiąc, jest to ten typ łowiska, który jest bliźniaczo podobny do tych, które my mamy w kraju. W związku z tym nie dziwi, że ta zanęta również bardzo dobrze sprawdza się na naszych rodzimych łowiskach. Z kilku powodów. Przede wszystkim chodzi o treściwość samej mieszanki. Jest to zanęta grubsza.
Minimum powiedziałbym średnioziarnista, a być może nawet gruboziarnista. W związku z tym po jej prawidłowym dowilżeniu te wszystkie frakcje są ciężkie, bardzo dobrze dywanują czy wręcz przylegają do dna. Sama zanęta, oprócz tego, że posiada grubsze frakcje, jest również zanętą delikatnie klejącą. Mamy tam niewielką domieszkę kleju, więc nie ma problemu z dostarczeniem jej na dno, czy to na łowiskach głębokich, czy to na łowiskach z bardzo dużym uciągiem. Ona w postaci zbitej, zwartej na to dno spada i dopiero tam rozmywa się i bardzo ładnie nam dywanuje. Sama zanęta już ma sporo tych dodatków rzecznych. Nie tylko chodzi o te dodatki, które zwiększają spoistość samej mieszanki, ale również mają sporo pieczywka fluo czerwonego i żółtego. Jest to zanęta o takim niezdefiniowanym aromacie, ale jest to taki aromat korzenno-ziołowy, ale z wyraźną taką serową nutą, czyli taki można powiedzieć rzeczny klasyk. Ale żeby tą zanętę jeszcze sobie dopalić, to przygotowaliśmy dla Was dwa dodatki. Pierwszym z nich jest klasyczne pieczywko fluo, dwukolorowe, żółte i czerwone. Jest to pieczywko drobne. Ono sprawdzi się we wszystkich tych sytuacjach, gdzie zależy na uatrakcyjnieniu naszej mieszanki. Kapitalne do łowienia krąpi, leszczy, jazi, no generalnie wszystkich tych ryb rzecznych. Ale gdybyście chcieli jeszcze tą mieszankę pogrubić, na przykład przy łowieniu zimowych kleni, to przygotowaliśmy dla Was dodatkowo jeszcze drugie opakowanie pieczywka fluo w kolorze czerwonym, ale o grubej frakcji. Jest to właśnie świetny dodatek do łowienia grubych zimowych klusek, pięknych kleni, pięknych jazi. Wielokrotnie używałem tego pieczywka właśnie do tego celu z bardzo dobrymi efektami. Także macie tutaj do dyspozycji trzy zanęty, dwa dodatki, ale gdybyście na przykład jesienną porą chcieli wybrać się na grube jesienne brzany, to mamy też i bardzo fajny gratis, który znajdziecie w tym pakiecie. A tym gratisem jest atraktor o aromacie serowym. To jest najbardziej klasyczny aromat do łowienia kleni, jazi, świnek czy brzanu. Jeśli chodzi o drugi pakiet, czyli pakiet Method Feeder, to w jego skład będą wchodzić trzy zanęty, dwie najpopularniejsze przynęty i tym razem dwa bardzo fajne gratisy. Jeśli chodzi o Method Mixy, to mamy dla Was przygotowany Method Mix z tej najpopularniejszej niebieskiej serii, tej, której pokazywałem na wszystkich filmach. Cechą charakterystyczną tych mieszanek zanętowych jest to, że są one bardzo treściwe. Około 70% mieszanki zanętowej stanowią mączki rybne, kruszone pelety. No i mamy dla Was przygotowaną zanętę w aromacie czekolady i pomarańczy. Jeden z najbardziej popularnych na rynku, chyba też najbardziej klasyczny. Zanęta charakteryzuje się dosyć jasną, pomarańczową barwą, oczywiście wyczuwalnym aromatem czekolady, pomarańczy, natomiast jest to aromat wtórny, dominuje tutaj oczywiście aromat rybny. No i te Method Mixy ze względu na pelet, który został użyty do ich wykonania, charakteryzują się troszeczkę większą kleistością, co predysponuje je do łowienia dystansowego. Tam, gdzie zależy nam na oddawaniu ekstremalnie dalekich rzutów, a nasz towar ma w całości dolecieć na podajniku, opaść na dno i dopiero tam się uwalniać. Jak kojarzycie z moich poprzednich filmów, używałem tych metod miksów do łowienia amurów, karpi, karasi, leszczyków. Świetnie sprawdzają się we wszystkich warunkach. Oprócz tych metod miksów przygotowaliśmy dla Was również nowość na sezon 2025, czyli metod mix z serii ProMethod, a konkretnie najbardziej popularną zanętę z tej serii, czyli zanętę Green. Metod mixy z tej serii niewiele różnią się od tych, o których mówiłem wcześniej. Podstawowa różnica sprowadza się do peletu, który stanowi bazę tego metod mixu i ewentualnych domieszek. W tej konkretnie mieszance mamy domieszkę mączki squidowej i mączki z GLM-a, ale wróćmy do samego peletu, bo to jest ta najbardziej istotna różnica. Tutaj mamy użyty austriacki pelet Aqua Guarant i w stosunku do tych peletów z serii niebieskiej on charakteryzuje się zdecydowanie mniejszą spoistością. Jest ona bardzo podobna do metod mixów z firmy Sonubaits. No i ta zanęta co do zasady lepiej sprawdzi się na łowiskach płytkich, bardziej zamulonych, takich, gdzie potrzebujemy zanęty, która ekstremalnie szybko opuszcza nasz podajnik. Jeśli chodzi o przynęty, które znajdziecie w tym zestawie, to znajdziecie tam dwie przynęty z serii T-Bar Mix Twist. Dwie najbardziej popularne, czyli Red Devila i Sweet Corna. Te przynęty charakteryzują się po pierwsze karbowanym kształtem, po drugie bardzo intensywną barwą, żółtą i czerwoną, po trzecie kapitalnym zbalansowaniem. Tych przynęt nie jest w stanie dźwignąć nawet haczyk w rozmiarze 16, dzięki czemu one zachowują się bardzo naturalnie na dnie, nie budząc podejrzeń ryby. Mają też bardzo fajne nuty aromatyczne, klasyczna słodka kukurydza w wypadku Sweet Corna, w wypadku Red Devila mamy tutaj miks owocowy, truskawka, ananas, poziomka. Są to absolutne bestsellery w całej serii Twin Twist, dwie najpopularniejsze, najlepiej sprzedające się i moim zdaniem najskuteczniejsze przynęty. Ale dodatkowo jeszcze przygotowaliśmy dla Was gratis w postaci dwóch kolejnych przynęt w serii Twin Twist. To są przynęty dwukolorowe. Pierwsza z nich, czyli Gold Fever, przynęta biało-żółta i druga z nich w kolorze biało-zielonym i bardzo ciekawym aromacie halibuta i małży. Podobnie jak w wypadku wcześniejszych akcji, również i teraz te zestawy przeceniliśmy o 20%. Cena zestawu rzecznego będzie wynosić 72 zł i dodatkowo otrzymujecie od nas gratis atraktor serowy. Natomiast w wypadku zestawu metod federowego cena będzie wynosić 80 zł i w gratisie otrzymacie od nas dwie przynęty z serii Twin Twist. Jeśli chodzi o czas trwania samej akcji, to planujemy, żeby tak jak i pozostałe trwała ona do końca miesiąca.
Natomiast oczywiście ilość pakietów jest ograniczona, więc no, kto pierwszy, ten lepszy. Słuchajcie, tyle z mojej strony na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Zachęcam Was do udziału w tej akcji promocyjnej, jak również w poprzednich. No i czekajcie na Czarny Piątek, bo tam cała nasza oferta będzie przeceniona. O szczegółach dowiecie się wkrótce. Także dzięki za uwagę. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!